Moi drodzy, rozpoczynamy tą Eucharystią czterdziestą pielgrzymkę ziemi drzewickiej na Jasną Górę. I tak jak wspomniałem, w Biblii czterdzieści lat, czterdzieści dni to jest czas, w których się dopełniają Boże dzieła. Ale one się same nie dopełniają. Pan Bóg je wpisuje w człowieka, Pan Bóg kształtuje człowieka. Pan Bóg przygotowuje człowieka do tego, aby po tym okresie rozpoczął kolejne dzieło. Przecież tak było z tymi czterdziestoma latami, kiedy Izraelici szli do ziemi obiecanej, ale tak było również, kiedy czterdzieści dni Pan Jezus przebywał na pustyni, zanim rozpoczął swoją działalność misyjną i zbawczą. czterdzieści dni od zmartwychwstania Pan Jezus zmartwychwstały objawiał się swoim uczniom, zanim wstąpił do nieba. Jest jeszcze wiele innych tajemnic, które właśnie odwołują się do tego, że to jest czas, w którym warto spojrzeć z wdzięcznością na to, co już otrzymaliśmy, ale też i z odpowiedzialnością na to, co Pan Bóg nam zawierza. Pierwsze czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Właściwie w tak wyjątkowy sposób jako komentarz do tego, co my dzisiaj tutaj przeżywamy. Kiedy autor księgi mówił, wpisując słowa, te słowa w usta Mojżesza: zapytaj dawnych czasów, które były przed tobą, w któ- od dnia, w którym Bóg stworzył człowieka, jak wiele Bóg dokonał pośród ciebie. I dzisiaj ta pielgrzymka czterdziesta jest, tak jak już wspomniałem na początku, okazją do tego, żebyśmy dzisiaj stając, każdy z naszym doświadczeniem, z naszą wiarą, ale i z aktualnymi naszymi intencjami, abyśmy stanęli z wdzięcznością za to, że Bóg jest, za to, że niesiemy dar Jego życia i moc Jego łaski. Przecież nie sami w większości żeśmy sobie to rozpoczynali, to nasi rodzice. Wasi rodzice przynosili was tutaj do świątyni, albo do Gielniowa, albo w inne parafie, prosząc o chrzest, prosząc o to, aby moc Boga wypełniła nasze życie, aby tą mocą rozwijało się to, co jest darem Bożej dobroci, Bożej miłości, Bożej prawdy w naszym życiu. I to się dokonywało właśnie przez tych, tak jak tutaj dzisiaj Mojżesz mówił, zobacz, który Bóg do ciebie mówił, który Bóg dał ci taki znak, jak ten znak obłoku potwierdzający jestem.
Ile jest takich darów, tego bogactwa, tego dobra, które ukształtowało w nas to, co jest piękne, to, co jest dobre, to, co jest Boże, właśnie dzięki temu, że usłyszeliśmy jakiś głos. Bo nasza mama albo tata, albo ktokolwiek inny, może dziadkowie, może inni sąsiedzi, duszpasterze, gdzieś kiedyś coś powiedzieli. Bóg przemówił przez nich, może niekoniecznie od razu tak bezpośrednio w tym takim przesłaniu ewangelicznym, odwołującym się bezpośrednio do tego, że Bóg realizuje swoje dzieła, ale przypominając i zachęcając nas właśnie do tego, co może być dla nas dobre, co było dla nas i jest dla nas dobre. Tak jak Mojżesz mówił o tym znaku obłoku. Przecież to jest również i doświadczenie pielgrzymki. Wydawałoby się te proste słowa, kiedy żeśmy szli pierwszy raz na pielgrzymkę, zapytaliśmy, szukaliśmy odpowiedzi, jak się przygotować. Nie, nie do końca mając wyobraźnię, po co? No ale przychodzi tak jak dzisiaj w moim życiu, godzina piąta trzydzieści, koguty już piały wcześniej na hucie. I trzeba wyjść z tego namiotu i mieć radość, żeby obmyć się kawałkiem wody z butelki. Sorry, dlatego tak wyglądam. Ale to jest przecież właśnie ten czas. To jest to słowo, to jest to świadectwo. To, co wspominałem dwa lata temu po Światowych Dniach w Lizbonie, to, co teraz w tym roku, tydzień temu doświadczyłem z młodymi na Tor Vergata w Rzymie. Śmiałem się, że można mówić różnymi językami, ale każdy chrapie tak samo. I to przemawia w człowieczeństwie, w tej bliskości. Jestem razem z Nim. To mnie kształtuje, to mnie mobilizuje. Nie jestem sam. I dzisiaj, rozważając to pierwsze czytanie, wspomnijmy właśnie z wdzięcznością za to, co już otrzymaliśmy, za to, co nas ukształtowało, za tych, dzięki którym mogliśmy to przeżyć. Pamiętam moją pierwszą pielgrzymkę z Warszawy na Jasną Górę, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Jeden ze znajomych, z którymi w grupie szedłem razem z moją siostrą, od pewnego dnia zaczął sobie bandażować na spodniach jedno kolano. I pytamy, co ci się stało? On mówi, głupio mi tak, bo wszystkich coś boli, a mnie nic. No to żeby chociaż taka była wspólnota. I ważne, bo nieraz aż zazdrościmy, jego nic nie boli. Kochani, ale przecież dobrze wiemy, że pielgrzymka to jest właśnie taki głos, taki blask naszego życia. Ale jednocześnie to, co dzisiaj Ewangelia nam przypomina, tak jak zaznaczyłem, te czterdzieści lat, dni w Biblii to był czas wypełniania się, przygotowania, ale też i rozpoczęcia nowego dzieła. Tak jak tutaj chociażby wspominałem o Panu Jezusie. czterdzieści dni postu i poszedł.
W niebowstąpienie wstąpił do nieba i mówi: czekajcie na Ducha, jak przyjmiecie Jego moc, będziecie mojego świadka, moi, świad, moimi świadkami. I poszli. I to, co dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, oczywiście to jest kontynuacja tego, co było wczoraj. Kiedy najpierw Piotr wyznał wiarę w Jezusa jako Mesjasza, a potem, kiedy usłyszał zapowiedź, że Chrystus jako Mesjasz będzie cierpiał, że go zabiją, zmartwychwstanie też. To Piotr zaczął przekonywać, nie może to na ciebie przyjść. I to jest właśnie konsekwencja tego, co dzisiaj słyszymy, kiedy Chrystus tak na dobrą sprawę mówi, skoro chcesz być ze mną, to mi zaufaj. Po prostu pójdź ze mną. Masz swoją wyobraźnię, masz swoje plany, oczywiście. Ale uwierz mi, że to jest czas, w którym się nie tylko twoje plany zrealizują i nie w taki sposób, jak ty sobie to wyobrażasz. Każdy z was, drodzy bracia i siostry, którzy żeście już byli na pielgrzymce, dobrze wiecie, zaczynamy pielgrzymkę z naszymi intencjami, z naszym nastawieniem. Ale co ona wnosi, co ona przyniesie, z czym wejdziemy do kaplicy cudownego obrazu, to już jest pewien dar i tajemnica, którą Bóg nam po prostu ofiaruje. Ale potrzeba właśnie tego, o czym Chrystus mówi. Jak chcesz iść ze mną, to zaufaj. Zawierz mi swoje życie. Ale zawierzając, bądź też gotowy na tę wytrwałość i wierność. Na to wszystko, co w życiu pielgrzymkowym jest oczywiste. Rozpoczynamy dzień, rozpoczynamy etap, wstajemy i idziemy. Bez względu na to, jaka pogoda, bez względu na to, jaka droga. Bez względu na to, czy każdy kolejny krok jest pełen radości i uśmiechu, czy niestety jest doświadczeniem, w którym musimy pokonać ból. Jestem gotowy na to. To jest tak jak i w życiu. Jak to jedna z moich uczennic wychowanek kiedyś powiedziała, mówiąc o swoim poświęceniu dla swojego nowonarodzonego synka, ale ja go przecież kocham. I z taką nadzieją, i z takim wyznaniem, i z takim zawierzeniem, że wierzymy w miłość Boga i próbujemy ją, na nią odpowiedzieć naszą miłością i wyrazić ją w tym, co przeżywamy z innymi. Rozpoczynamy tę pielgrzymkę. Niech ona będzie czasem naszego umocnienia tego, co ludzkie, ale też i odnowienia i potwierdzenia tego, co Bóg chce, aby w naszym życiu i przez nasze życie się zrealizowało. Tak jak Mojżesz mówił o tym, że który Bóg mówił i który Bóg dał taki znak obecności.
Niech to będzie zaproszeniem, abyśmy usłyszeli i zobaczyli to, co jest znakiem Bożej obecności również i w naszych braciach i siostrach, i w doświadczeniu pielgrzymkowej drogi. Ale też bądźmy takim głosem i takim znakiem obecności dla innych. Bo kiedy idziemy, to nie tylko dla siebie, ale i dla tych, których mijamy, którzy nas mijają, jesteśmy znakiem. Znakiem tego, że Bóg, którego człowiek przyjmuje, kształtuje życie człowieka i człowiek chce swoją drogę życia przejść razem z Nim. Amen.